Siema, siema. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zaczynajmy! Tak jak obiecałam w poprzednim odcinku, w dzisiejszym pokażę Wam moje, no, skromne dość zakupy z Poznania. Są to dość fajne rzeczy według mnie. I właśnie gdzieś się udałam. No, na początku nie wiedziałam co i jak, ale po wejściu i tak po mniej więcej ogarnięciu, co gdzie mniej więcej jest, no stwierdziłam, że jest tam dość fajnie. Wszystkiego było bardzo dużo. Jest to Alligator Zoo w Poznań Plaza. Na pewno każdy miłośnik zwierzęcia z różnego gatunku, na przykład do psów, kotów, chomików, rybek, każdy znajdzie tam coś dla siebie. Więc myślę, że dla każdego coś fajnego. I ja Wam pokażę, co kupiłam. I też kupiłam coś dla kotka, ale tego nie mogę Wam pokazać, no bo niestety to nie wyglądałoby zbyt estetycznie. A jest to Alfa Spritz Snacks o smaku kaczuszki, czyli ulubiony przysmak Montego. <laughs> Też daliśmy trochę psu, też mu bardzo smakowało, ale myślę, że Was najbardziej zainteresuje to, co udało się kupić dla królisia. Tam widzicie w tle. Może sobie zacznijmy od takiego cudeńka. Jest to Herbal Pets, produkt naturalny. <laughs> Ziołowy bukiet dla szynszylki, ale pamiętajcie, że to nie jest warunek dla szynszylki. Warto sobie patrzeć tutaj na skład, bo to nie jest powiedziane, że to jest tylko dla szynszyli. Jeżeli na przykład skład pokazuje, że na przykład królik może takie rzeczy spożywać, to jak najbardziej królik też może coś takiego dostać. Pamiętajcie, że to, co pisze na opakowaniu, nie zawsze jest prawdą. Tu mamy karma ziołowa żywna koszatniczka. Tym też się nie sugerujcie. Tutaj mamy korzonki, cykorii, pasternaku, topinamburu, buraka ćwikłowego i brokuła, ziele jagody, ślazu, kora brzozy i kwiat hibiskusa, więc myślę, że też bardzo fajny skład. To kosztowało bodajże 9 zł, tak samo jak to. Te tutaj dwie rzeczy było 18. Mamy chips naturalny pasternak. No, w sumie można by to nazwać suszonym pasternaczkiem. No i skład pasternak.
Tutaj karma uzupełniająca dla królików, świnek, koszatniczek, szynszyli, chomików, myszek i myszoskoczków i szczurków. Też myślę naprawdę fajnie. Około 8 zł, mi się wydaje. Tutaj mamy chipsy jabłkowe, czyli suszone jabłko i skład wysuszone jabłko. I tutaj dla szynszyli, królików, świnek morskich, chomików, myszek i myszoskoczków oraz no i szczurków. Więc myślę, że naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że Bezik jest zadowolony. Ale raczej tak, myślę, że całego dnia z nim nie spędziłam niestety. Ale już w sobotę mam pełne wakacje, a także w piątek mam tylko tak naprawdę godzinkę. Patrz. O, mam tylko godzinkę tak naprawdę lekcji, bo to będzie zakończenie. O! Więc będzie też fajny dzień. Oczywiście świadectwo to będzie coś. I patrzcie na szmatkę, to była nawilżona i ktoś się nią teraz świetnie bawi po nocach. I kopie w niej, ale myślę, że tak fajnie, że ma takie urozmaicenie co jakiś czas. Paninko, proszę tam nie wchodzić. Dziękuję. <laughs> Więc wycieczka ogólnie była fajna. Gdyby nie kino, myślę, że byłoby fajnie. Ogólnie czego wam nie polecam w zoologicznym, w ogóle jakimkolwiek zoologicznym, to zakup zwierząt. Były tam króliki, które miały naprawdę małe klatki. No właściwie to nie były klatki, tylko akwaria. Tak samo chomiki były trzymane po nawet 6 sztuk. Myszki. Więc naprawdę było coś tragicznego. Świnki morskie miały kwarantannę. I były też papuszki. Papuszki miały akurat dobre warunki, może za małe, nawet akwaria to były, ale akwaria niestety nie mogło mieć, tylko klatki. No, gdyby nie te akwaria, gdyby było trochę więcej, to naprawdę byłoby tak minimalnie dobrze. Teraz ogólnie nasza spiżarnia prezentuje się dosyć fajnie, jeszcze nie wsadziłam tych nowych rzeczy. Tu mamy taką karmę pomieszaną. To jest tam jakieś granula dla juniorów. Też Versele-Lagi, tylko trochę gorsze, nie no, Bezik, proszę nie przesadzaj. Tam mamy suszoną różę. Tam mamy ogólnie przysmaki.
I takie witaminy, proszę nie wsadzać tam głowy. Suszoną brzozę i lipę. Tutaj mamy kwiaty, pędy maliny, tutaj są patyczki, które czekają jakby na kolby. To jest pusty pojemnik, tutaj jakieś warzywko, jakieś osad, coś. To są kwiatuszki. Mamy z tyłu aronię i malwę. No bezik. I jeszcze mam suszoną babkę lancetowatą, która jakby czeka na swoje zabranie ze szopki. Myślę, że bardzo fajnie. Patrzcie. Coś słyszała, to nie wiem co. Nie mam jedzonka. Więc myślę, że tutaj w odcinku to już będzie na tyle. Do zobaczenia. Siema!